Cześć, siemano. Z tej strony Markrast. Dzisiaj jesteśmy na M C H C. Jest godzina dwunasta dwadzieścia pięć. Kupiemy sobie. Nie mamy nic w sumie. I co mogę powiedzieć, kurwa no. Szczerze, to nie chce mi się grać na tym M C H C. Ponieważ nie czuć klimatu. W ogóle nie czuć klimatu M C H C. tysiąc czterysta osób, tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt. O dwunastej dwadzieścia pięć. W nocy oczywiście. O północy. Nie wiem, nie wiem, co się dzieje. Ciągle to samo. No, po prostu nie wiem, no ile można grać już tą samą, to ile można śpiewać tą samą śpiewkę, tak? Wiadomo, o co chodzi. Mogli od razu włączyć sety diamentowe, od razu gildie, jak za starych czasów. Ale nie. Przedłużyć edycję, kurwa, chcę. Chuja tym se przedłużę, kurwa. Nie wiem, kurwa. Nie wiem, czy w ogóle jest sens grania jeszcze na M C H C. Nic, w ogóle nic nie jest ruszane. Nie reagują na po prostu prośby graczy. Jakieś tam, nie wiem, kurwa, no. Refy z samorodków, czy coś takiego mieli dodawać. Nie dodali. Jakiś drop złota niby większy, czy coś też miało być. Też w chuju mają. Nie wiem. Kurwa, jak tu iść teraz się klepać? W przeciwieństwie do Craftcore'a. Edycje Craftcore'a naprawdę są świetne. W porównaniu do M C H C są naprawdę świetne. Jest teraz drugi dzień w sumie. Jest w tej chwili dwadzieścia siedem po północy. Jest tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt jeden osób. Gdzie na Craftcorze o tej porze było powyżej dwóch tysięcy. No ludzie, co się dzieje z tym serwerem? A, wiadomo, bany. Ile? Kurwa, pięć złotych za umbana? Czy ile teraz jest bany? Ale trzy dni są. Gracze już nie chcą tego grać. Zróbcie, że jakąś nową edycję jeden osiem chociaż, a nie cały czas męczycie dupę tym jeden siedem. Jeszcze nic nie zmieniacie. Spoko, jeden siedem może być. Ale to to zmieńcie wtedy początek, te sety diamentowe od początku na przykład, te gildie od początku, która gildia pierwsza się założy. O tą topkę walczenia jakoś tej, tej gildii, kto tam pierwszy się założy, tak? Wiadomo, o co chodzi, a nie. Każdy sobie itemki nazbiera, wszystkie gildie się założą w tym samym dniu. To już jest tak obcykane, to jest tak stara śpiewka, że nikomu się nie chce grać.
Naprawdę, przemyślcie to, M C H C, przemyślcie to. A was, moi drodzy, którzy mnie oglądacie, możecie mnie nawet zwyzywać w tych komentarzach, że źle mówię. Kto, kto tak myśli, to niech zostawi łapkę w dół, jak źle mówię. Kto myśli, że dobrze, no to w górę. Nie zapominajcie o subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. I wybaczcie mi, że nie było długo materiału, po prostu nie miałem już z czego nagrywać. Aha, i w następnym odcinku chyba będzie konkurs na... No, Guta Fejda. Także trzymajcie się, cześć.